Tak często z powodu braku miłości ludzie potrafią siebie krzywdzić, ranić. Ale to nie znaczy, że człowiek nie ma serca, że w tym sercu nie ma dobra. On jedynie o tym zapomina. Gdy jednak na drodze swego życia znajdzie kogoś, kto kocha, zmienia się. Miłość otwiera jego serce i zaczyna on żyć jej prawami, przebaczając tym wszystkim, którzy dla niego wcześniej miłości nie mieli. Święty Piotr zapytał Jezusa Chrystusa, czy ma przebaczyć aż siedem razy. Zbawiciel odpowiedział, że aż siedemdziesiąt siedem razy, a to znaczy zawsze. To, co Bóg darował ludziom, nie ma żadnego porównania z tym, co człowiek ma darować drugiemu człowiekowi. W przytoczonej powyżej Ewangelii Jezus Chrystus w sposób obrazowy pokazał, na czym polega prawdziwe przebaczenie. Tym królem jest sam Bóg, który darował wszystko, gdyż człowiek go prosił. Dług ten był bardzo wielki. Dziesięć tysięcy talentów w przeliczeniu na denary to około sześćdziesięciu milionów denarów. Aby ten dług spłacić, człowiek musiałby żyć ponad sto sześćdziesiąt cztery tysiące lat, licząc za jeden roboczy dzień jednego denara, jak to było w czasach Jezusa. Król to wszystko darował, natomiast człowiek, któremu tyle darowano, nie potrafił darować tak małego długu, jakim było sto denarów. To, co Bóg darował ludziom, przerasta wszelkie ludzkie wyobrażenia i człowiek nigdy by się nie wypłacił. Tak właśnie przebacza Bóg, który kocha i który okazuje swoje wielkie miłosierdzie każdemu, kto go prosi. Tak też winien postępować każdy człowiek wobec swoich bliźnich, darując wszystko. A czy tak jest? Jakże często zachowujemy się tak, jak ów sługa, który karze swojego współsługę. Brak litości i przebaczenia wskazuje na brak miłości w sercu, a najbardziej ludzkie serce zamyka pycha.
Przez pychę człowiek nie daruje drugiemu człowiekowi. Prawdą jest, że ten drugi również skrzywdził z powodu własnej pychy, gdyż zabrakło w jego sercu miłości. Ale to nie znaczy, że należy oddawać tym samym. Człowieka trzeba zawsze wytłumaczyć, wyciszyć go dobrocią, co nie oznacza, że przez to pycha, egoizm, grzech są czymś dobrym. Trzeba nazwać to po imieniu, jednak dla grzesznika zawsze należy znaleźć usprawiedliwienie. Grzech potępić, ale nie człowieka. On może nie rozumieć, że robi źle, że to jego pycha. Dlatego wielką pomocą są słowa Zbawiciela. Panie, on nie wie, co robi. On jest Twoim dzieckiem, synem, córką, a dla mnie bratem lub siostrą. Miłość daruje wszystko. Potrafi nadstawić drugi policzek i umyć drugiemu nogi. Kto to rozumie, przebaczy wszystko, gdyż nie uniesie się pychą. Nikt dobrowolnie nie chce wyrządzać sobie krzywdy. A tak właśnie czynią ci, którzy unoszą się pychą i przez to krzywdzą innych. Oni naprawdę nie wiedzą, co czynią, ponieważ największą krzywdę wyrządzają sobie. Na dziś o tym nie wiedzą, gdyż pycha im to zasłoniła. Gdyby wiedzieli, jak wielkie cierpienie za brak miłości i przebaczenia ich czeka, chcieliby za wszelką cenę cofnąć czas i przyjąć najgorsze ludzkie ciosy, byleby wyzwolić się ze skutków własnej pychy, którymi są zawsze straszne cierpienia. Człowiek nie jest stworzony po to, aby nienawidzieć, lecz aby kochać. Nienawiść też jest już owocem wielu życiowych doświadczeń, chorób, nerwów. Kto żyje spokojnie, nie potrafi skrzywdzić. A życie w pokoju serca płynie z zaufania Bogu i powierzeniu się Jego miłości. Bez Boga i Jego nauki bardziej rozwija się pycha i trudniej wtedy wyrzucić urazy z serca, przebaczyć. Łatwiej jest zawsze usprawiedliwić siebie, swoją nerwowość, swoje kłamstwa, oszustwa, swój grzech. Ale trzeba również rozumieć innych. Człowiek często żąda dla siebie przebaczenia, by drugi przeprosił.
I gdy tego upokorzenia drugiego człowieka nie widzi, myśli, że on nadal jest krnąbrny i pełen pychy. Bóg patrzy inaczej i dobrze wie, że żadnemu człowiekowi z grzechem nie jest dobrze, że pycha nikomu nie da szczęścia ani pokoju w sercu. To z powodu pychy człowiek jest niewolnikiem samego siebie, dlatego nie potrafi przyjąć ze spokojem ludzkiej złości, chowa urazy. Brak przebaczenia to zawsze pycha, gdyż przebaczyć można, a sprawiedliwość oddać Bogu. Tak właśnie czynił Jezus Chrystus.